Siemano, witajcie, z tej strony KiFi. Dzisiaj jesteśmy sobie w GTA, tylko że na singlu, ponieważ chciałbym może wprowadzić coś takiego jak mody na mój kanał, coś takiego mody z GTA, też mi to proponowaliście pod odcinkami z GTA i stwierdziliście, że to jest całkiem spoko pomysł, więc myślę, że fajnie. Dzisiaj pokażę wam po prostu parę mapek, którą może już widzieliście na wstępie, coś takich po prostu mapek robionych przez ludzi, przez Map Editor. Myślę, że to też jest taka fajna opcja, pokażę wam dwie czy trzy mapki. Jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to oczywiście zostawcie lajka pod tym filmem. To myślę, że coś takiego się pojawi. Oczywiście będą się jeszcze pojawiać normalne te serie tutaj z ekipą moją oraz myślę coś nad GTA Online z widzami. A póki co pokazujemy wam pierwszą mapkę z UFO. Jak widzieliście na początku, może takie nieudolne troszkę to wideo z tego edytora tutaj odnośnie takiej pierwszej mapki, czyli UFO, czyli porwanie przez UFO. Normalnie można tutaj wejść do tego UFO. No i zobaczcie, to jest fajnie zrobione, że to kurczę małpy są ogólnie, tam jest UFO. No i możemy sobie tutaj wejść. Nas teleportuje na górę. I tutaj, kurde, Michael jest, nie wiem, badany, jakieś badania przeprowadzają kosmici nad Michaelem, który tutaj leży, niestety chyba już nie za bardzo przytomny albo żywy, nie wiadomo. Oddajcie nam kurczę Michaela, zróbmy im tu rozpierdziel. O! Michael się obudził. Chyba go obudziliśmy, nie? Chyba go obudziliśmy. Zróbmy im kurczę skok. O, najlepsze co można na singlu robić, taki skok kurde na ludzi. No i myślę, że takich parę mapek fajnych, ciekawych, które ludzie zrobili do GTA, bo to sobie jest tylko mapka. Oczywiście można wam pokazać tu, jak sobie wyskoczymy, to jakby jesteśmy tak, wiecie, w niebie, tam nad nami jest to UFO oczywiście i możemy sobie zlecieć na dół i polecieć do kolejnej mapki. I tu jest kolejna mapka, myślę, że ciekawa, ponieważ wystarczy, że weźmiemy sobie railguna, czas tutaj nam leci, odliczanie i w tej chwili wystrzeliwują się samochody i musimy po prostu w nie trafiać. Niestety trzeba umieć to robić, bo jeśli nie, to jest się nieudolnym i jak ja i nie może się trafić żadnego. Okej, tutaj trafiony, więc jest trafiony spoczko i po prostu taka jakby minigierka zrobiona jakby w postaci mapy. Tutaj nad nami jest jakaś wyskocznia, te samochody są wyrzucane i kurczę, wystarczy trafiać, ale mi to nie idzie za bardzo. Nie wiem, dlaczego mi nie idzie. No, tutaj na przykład trafiony elegancko. Następny. Jest taka kurczę fajna minigierka. Mogliby coś takiego wprowadzić na online, tylko w jakiejś takiej lepszej formie, bo myślę, że to jest całkiem spoko pomysł. Zobaczcie, samochody sobie lecą, można do nich strzelać. Ło, tu nawet Monster Truck. Nie trafiałem. Do największego kurczę samochodu, jaki tutaj leciał, nie trafiłem, no. A do takiego sułtana kurczę bezproblemowo raczej.
No, kurde. A zobaczcie, możemy chyba nawet sterowiec rozbić, nie? Wow! Wow, no to jest epickie. Także taka fajna minigierka. I myślę, że trzy takie fajne mapki, kurczę, chciałbym wam przedstawiać w odcinku. O, dziękuję za subskrypcję, słuchajcie, bo mam ten sub alert włączony na odcinku, także jeśli ktoś z was zasubskrybuje mnie, kiedy będę akurat nagrywał, to pojawi się na odcinku. Dobra, może lecimy do kolejnej mapki. Dobra, okej, jesteśmy na kolejnej mapce jakby, właściwie na imprezie halloweenowej. I chcę ją wam pokazać, dlatego że jest po prostu zrobiona taka jakby impreza halloweenowa w jakimś apartamencie, ale jest to po prostu zrobione tak fajnie, że naprawdę można tu rozpoznać wiele, wiele różnych postaci. Ja kilka rozpoznałem, wy pewnie możecie rozpoznać jeszcze więcej, bo naprawdę zobaczcie, tutaj chociażby mamy Jokera, tak? Mamy Jokera, tutaj na przykład jest jakiś człowiek z workiem na głowie, także no naprawdę bardzo fajnie. To jest postać Jokera, bardzo, bardzo fajnie. Nie wiem, gdzie ona występuje w GTA ogólnie, ale bardzo na plus. Zobaczcie, tutaj mamy policjanta, tu jakiegoś więźnia na przykład mamy. I tutaj co ciekawe możemy zobaczyć tego, tak z Breaking Bad, no nie? Dokładnie nie powiem wam, czy to jest Walter White, czy ten drugi, bo kurczę nie oglądałem, ale no naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. O, zobaczcie, tutaj mamy postać z Watch Dogs ogólnie, więc też bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. Tutaj mamy Michaela i Franklina, z tego co widzę, też fajnie. Tu jakiś kosmonauta i tak dalej. Możemy się przejść. No ogólnie jest to taka imprezka, jak widzicie, tutaj tam coś się dzieje. Tu jest nawet ta postać z tej minigierki. Ta tutaj ta małpa. Tutaj jakiś fox, kurczę, no różne takie fajne rzeczy. Tu jakiś meme. Nie wiem, czy kogoś jeszcze będę w stanie rozpoznać. Tutaj, o, tą postać też skądś kojarzę, kurczę, muszę wam szczerze powiedzieć. To chyba nie jest taka randomowa postać, albo mi się po prostu wydaje, albo nie. Ale po prostu no fajnie, że parę postaci jest zrobione tak jakby, żeby kogoś tam przypominać. Dobra, a co się dzieje na górze? Na górze mamy jakąś garderobę, tutaj tam ktoś się przebiera, czy coś. Tutaj jest chyba kolejka do kibla. Tutaj też, kurczę, całkiem ciekawi ludzie, tutaj jakiś, kurczę, konwoj i tak dalej. Tutaj coś też się dzieje, tutaj na balkon możemy wyjść, chyba nie, więc idziemy dalej, o, sorry. Dobra, wejdźmy sobie do kibla, zobaczmy, co tam się dzieje. O, tu oczywiście no Trevor sra, no bo co innego mógłby robić Trevor, także no całkiem ciekawa opcja. Fajne, fajnie takie mapki są, kurczę, zrobione, bardzo mi się to podoba. Tu jeszcze chyba można gdzieś wejść, z tego co mi się wydaje. Tak, tutaj jest jeszcze taki pokój, kurczę. No i tutaj leży dwóch zezgonowanych typów. Myślę, że całkiem, kurczę, ogólnie spoko. Spoko, że ludzie tworzą takie mapki, no bo to jest klimatyczne, słuchajcie, można sobie zobaczyć. Oczywiście teraz już można powykonywać różne fajne skoki na ludzi. Mam nadzieję, że można. Tak, można, kurczę. Najlepsze, co można robić w GTA. Piękne. Zobaczmy na tego z Watch Dogs, jak zareaguje. Chyba wcale nie zareaguje. Ogólnie mam taki pistolet, którym mogę przejąć jakby czyjeś ciało. I zobaczcie, teraz jestem tym gościem z Watch Dogs i całkiem spoko to wygląda. I myślę, że ogólnie fajnie by było zrobić tutaj jakiś rozpierdziel. Wykorzystajmy może do tego troszkę benzyny. Mi się wydaje, że benzyna będzie spoko. Tutaj troszkę browarków zostało, ale to chyba nic. Przejdźmy się tutaj, polejmy troszkę tutaj benzyną parę rzeczy. Dobrze, no i teraz rzućmy sobie po prostu Mołotowa.
I myślę, że reszta już może się dziać sama. Tutaj może też pomożemy jakby troszkę, żeby zacząć. Ale niektórzy ludzie niewzruszeni z tego, co widzę. Siedzą nadal, palą się. No to kurczę słaba rozpierducha, skoro nikt się nie wzruszył, więc może poratujemy się minigunem troszkę. Wow, niektórzy tu są nieśmiertelni. To niespodzianka, zobaczcie, tak randomowo. Niektórzy mogą umrzeć, a niektórzy nie. By nie wiadomo, od czego to zależy. Dobrze, także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Ja sobie latam UFO w tej chwili. Jeśli takie coś wam się spodobało, bo w sumie nie wiem, czy to jest fajne, no to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Póki co, do zobaczenia. Siema, cześć!